Cześć, witajcie. Dzisiaj odcinek przedpremierowy. Yy, dzisiaj będę przyjmował zamówienia yy, na Kalifornię młode. Gdzieś za trzy tygodnie będę prawdopodobnie je tatuował, bo będą miały coś koło dziesięciu tygodni, dziewięciu tygodni, czyli wiek taki już odpowiedni do tatuowania. I przyjmuję zamówienia. Na, pod filmikiem dam link do strony na Facebooku, do mojego konta, tak samo na Facebooku i mój numer telefonu. I mo- istnieje możliwość wysyłki. Istnieje możliwość wysyłki, ale to najwyżej w konieczności. I tak samo przyjmuję na zamówienia na srokacze. Też dziewięć sztuk. Z czego tu wszystkie dziewięć jest do sprzedania, bo Kalifornie dwie sobie zostają w hodowli. I też przyjmuję zamówienia. Tutaj niestety bez rodowodów. I to na tyle w dzisiejszym odcinku. Subskrybujcie i lajkujcie.